Drukarka. Pozornie najmniej ważne urządzenie peryferyjne. Wystarczy jednak drobnostka, taka jak choćby konieczność pilnego wydrukowania urzędowego formularza, niezwykle ważnego potwierdzenia przelewu, bądź zwykłej pracy szkolnej i nagle odkrywamy, jak bardzo by nam się przydała. Wówczas też najczęściej stajemy przed dylematem, jaką drukarkę właściwie kupić. I tu niezłym wyborem będzie atramentowy Epson EcoTank L3150. Dlaczego? Już wyjaśniam. Już sam wygląd urządzenia zdradza, że mamy tu do czynienia z wielofunkcyjnym kombajnem. Oprócz drukowania możemy więc też skanować i kserować dokumenty. Co prawda dość cienka klapka skanera zdradza, że o kopiowaniu stron grubych tomiszczy możemy zapomnieć, ale dokumenty, zdjęcia czy zeszyty szkolne spokojnie się tu mieszczą. Do domowego użytku w zupełności wystarczy. Z ciekawostek warto tu dodać, że podajnik na papier drukarki mieści 100 kartek, a tacka, na której zatrzymują się wydrukowane strony, 30. Oprócz standardowego gniazda USB, Epson EcoTank L3150 posiada też możliwość bezprzewodowego podłączenia do komputera przy wykorzystaniu domowej sieci lub bezpośrednio za pomocą funkcji Wi-Fi Direct. Niewątpliwie największym atutem Epson EcoTank L3150 jest jednak system stałego zasilania w atrament. Producent postawił tu bowiem na sprawdzone już rozwiązanie w postaci wbudowanych pojemników na tusz i służących do ich napełnienia butelek z atramentem. Cały proces uzupełniania tuszu jest przy tym bajecznie prosty i wymaga jedynie osadzenia butelki w przeznaczonym dla niej slocie. No dobrze, ale ktoś może powiedzieć, i co w tym wszystkim takiego nadzwyczajnego? W czym ta drukarka jest lepsza od innych? Najlepiej pokazać to na przykładach, powiedzmy, 5 sytuacji, w których podziękujemy sobie, że wybraliśmy właśnie drukarkę Epson EcoTank L3150. Sytuacja pierwsza. Potrzebujemy pilnie coś wydrukować, a tu nagle drukarka sygnalizuje brak tuszu albo gorzej, brak wykrycia kartridża, jeśli stosowaliśmy nieoryginalne zamienniki. Każdy, kto doświadczył czegoś takiego, wie, ile potrafi kosztować to nerwów. Z Epson EcoTank L3150 ten problem niemal nie istnieje. Nie dość bowiem, że mamy stały podgląd, ile tuszu znajduje się w poszczególnych pojemnikach, to jeszcze butelki z atramentem wystarczają zazwyczaj na więcej niż jedno tankowanie. Ba, wedle producenta dołączony do drukarki zapas tuszu pozwala na wydruk 8100 stron czarno-białych i aż 6500 stron kolorowych. I choć ciężko zweryfikować te dane, jedno jest pewne, już na starcie mamy zapewniony komfort niczym niezakłóconego użytkowania przez długi czas. No i do tego koszt eksploatacji jest znacznie, znacznie niższy i to nawet od drukarek laserowych.
Sytuacja druga. Śpieszymy się na spotkanie z klientem, a wskutek zabaw naszego dziecka z drukowaniem kolorowanek poziom tuszu spadł do minimum. Wpierw musimy więc wymienić kartridż, a potem pozostało jeszcze samo wydrukowanie kilkunastu stron z grafikami. A czas goni. Z Epson EcoTank L3150 takich sytuacji nie musimy się obawiać. Nawet jeśli zajdzie potrzeba uzupełnienia tuszu, to zajmie nam to znacznie mniej czasu. Łatwiejszy i natychmiastowy dostęp do pojemników oraz wygoda napełnienia z butelek robią swoje. Do tego jeszcze czas drukowania jest tu bardzo przyzwoity. Sytuacja czwarta. Siedzisz właśnie na dworcu, czekając na pociąg i nagle otrzymujesz maila z ważnym dokumentem, na który czeka ktoś z twojej firmy. Możesz przesłać go dalej, ale czemu by od razu go nie wydrukować? Usługa Epson Connect pozwala założyć konto i zarejestrować na nim swoją drukarkę. W ten sposób możesz drukować na Epson EcoTank L3150 zarówno dokumenty, jak i zdjęcia zrobione telefonem, po prostu wysyłając je mailem na adres drukarki i to z dowolnego miejsca na świecie. Sytuacja trzecia. Nasze dziecko było chore i teraz zmuszone jest nadrobić szkolne zaległości. Udało nam się pożyczyć zeszyty od jego kolegów i koleżanek, ale trzeba je szybko zwrócić, bo szykuje się kilka sprawdzianów. Z Epson EcoTank L3150 to żaden problem. Możemy zeszyty zeskanować do PDF bądź innego formatu, albo od razu je skserować. Jedno i drugie nie zajmie nam wiele czasu, a do tego jest na tyle proste, że bez trudu poradzi sobie z tym nawet ośmiolatek. Sytuacja piąta. Nie masz pomysłu na prezent dla przyjaciela, ale na twoim dysku znajduje się świetne zdjęcie ze wspólnej, nieco już zapomnianej eskapady w góry. Myślisz o jego wydrukowaniu, ale boisz się, że bez odpowiedniej jakości nie będzie to miało oczekiwanego efektu. Epson EcoTank L3150 i temu potrafi zaradzić. Dzięki wyposażeniu drukarki w głowicę mikropiezo, druk zdjęć jest bardziej wyrazisty, a kolory przejścia między nimi są żywsze i bardziej naturalne. Przy dobrym jakościowo papierze fotograficznym mamy więc pewność, że wydrukowane zdjęcie zrobi na obdarowanym wrażenie. Obecnie w ramach promocji każdy nabywca EcoTanka może uzyskać zwrot do 500 zł z ceny nowego urządzenia. Wszystkie urządzenia Epson tej klasy objęte są także akcją, dzięki której istnieje możliwość wydłużenia okresu gwarancyjnego do 3 lat. Takich sytuacji, w których opisywana drukarka sprawdziłaby się doskonale, można mnożyć bez liku. Jedno jest jednak pewne. Epson EcoTank L3150 to naprawdę udane urządzenie wielofunkcyjne, kompaktowe, trwałe, ze świetnym systemem napełniania pojemników. Do tego potrafi bardzo pozytywnie zaskoczyć, jeśli chodzi o wyjątkowo niskie koszty eksploatacji. Nasza ocena? Mocne 4+ i znaczek super opłacalność.